Witam Was, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj w taki sposób troszeczkę nietypowy chciałbym Wam opowiedzieć o pewnym urządzeniu, które zostało zamontowane w parafii Świętego Bartłomieja w Miłomłynie. Otóż chodzi mi o inteligentną, bezdotykową kropielnicę, która nosi nazwę Sanctus Aqua i wyprodukowana została przez firmę Rduch Bells and Clocks. Bezdotykowa kropielnica to jest urządzenie, które w higieniczny sposób dozuje wodę święconą na dłonie człowieka, który podkłada swoją rękę pod czujnik. To urządzenie zostało zaprojektowane w ten sposób, żeby wyeliminować możliwość przenoszenia przez ciecz jakichkolwiek zarazków, bakterii. Tak jak wiecie, obecnie mamy czas epidemii i wiele kropielnic jest pustych, ponieważ jest, trzeba tam zanurzyć dłoń w tej wodzie święconej. Natomiast tutaj spada bezpośrednio kilka kropel czystej, absolutnie czystej wody. Teraz podam Wam kilka danych technicznych od firmy Rduch. Są różne modele tej kropielnicy. Jest kropielnica z akumulatorem i skraplaczem, kropielnica ze skraplaczem zasilana sieciowo, to ta, którą jest w parafii w Miłomłynie, kropielnica z akumulatorem bez skraplacza i kropielnica bez skraplacza zasilana sieciowo. Wykonana jest z drewna bukowego. Znajduje się w niej pojemnik plastikowy, w którym mieści się około siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody, co wystarcza, jak podaje producent, na około osiem, siedem osiem tysięcy podań wody. Wymiary tej kropielnicy z, ze skraplaczem to pięćdziesiąt siedem centymetrów na dwadzieścia sześć centymetrów i głębokość to czternaście i pół centymetra. Producent daje dwudziestoczteromiesięczną gwarancję na sterownik, czyli na to urządzenie, które podaje wodę, więc myślę, że jest to urządzenie trwałe. No i teraz przeniesiemy się do kościoła i pokażę Wam, jak ona funkcjonuje i jak ja rozwiązałem problem z niskimi temperaturami, które w naszym kościele niestety są, bo większość kościołów w Polsce jest jeszcze nieogrzewana, a kropielnice zazwyczaj znajdują się w kruchtach, więc ta woda w tej automatycznej kropielnicy z pewnością by zamarzła. Mi udało się to rozwiązać także przy minusowych, dużych minusowych temperaturach ta kropielnica ciągle działa. Urządzenie jest w pełni automatyczne, oprócz tego, że trzeba do tego urządzenia dolewać co jakiś czas wodę. Jak to urządzenie funkcjonuje? Otóż Już teraz Wam, moi drodzy, pokażę. Tak wygląda kropielnica bezdotykowa. W naszym przypadku jest to kropielnica, która posiada jeszcze misę, na którą spadają ewentualne krople, które nie znajdą się na dłoni, na ręce. Jest to urządzenie naprawdę bardzo sprawne, bardzo funkcjonalne, przede wszystkim estetyczne, no i oczywiście bardzo higieniczne, co w czasie epidemii, którą obecnie przeżywamy, jest, myślę, dość istotne i ważne. U nas w parafii jeszcze mamy oczywiście starą kropielnicę również ustawioną. Tak jak widzicie tutaj teraz na filmiku, jest to stara średniowieczna kropielnica, która prawdopodobnie była również i chrzcielnicą. No ale wiadomo, że w niej obecnie woda nie powinna się znajdować i nie powinno się z takiej korzystać. No to zdecydowaliśmy się na zakup takiego urządzenia. Jak korzystać z takiej kropielnicy? Ano w bardzo prosty sposób. Wystarczy podłożyć dłoń pomiędzy miseczkę i czujnik i wtedy od razu spada kilka kropel wody na rękę. Jeszcze raz zademonstruję. Oczywiście jak będę trzymał dłużej dłoń, to czujnik będzie wyczuwał cały czas obecność ręki i będzie dozował bez przerwy wodę. Natomiast kiedy zabiorę dłoń, to czujnik przestaje wodę podawać. Działa to bardzo szybko, więc wystarczy tylko od razu podłożyć i od razu zabrać rękę i wtedy na pewno spadną, spadnie te kilka kropel wody na dłoń. Problem pojawia się, moi drodzy, w momencie, kiedy jest zima. Otóż firma Rduch nie gwarantuje tutaj możliwości jakiegoś ogrzewania tejże kropielnicy. Moje skuteczne rozwiązanie tego tematu było zamontowanie grzałki do owej kropielnicy. Zobaczcie, pokażę Wam teraz termometr, który znajduje się przy czujniku temperaturowym i pokazuje on obecnie minus czternaście, minus trzynaście stopni. Rano o siódmej, jak byłem w kościele, to pokazało, że jest tych stopni aż siedemnaście. W związku z tym przy minus siedemnastu nie ma szans, żeby woda w takiej kropielnicy nie zamarzła. A mimo to, jak widzieliście przed chwileczką, kropielnica w naszym przypadku działa. Jeszcze teraz pokażę Wam absolutnie bez montażu. Leci woda i temperatura, uwaga, minus czternaście stopni Celsjusza.
No to zajrzyjmy teraz do środka tejże kropielnicy. Ona jest tutaj zamykana na kluczyk. Otwieramy kropielnicę i w naszym przypadku ukaże się nam taka konstrukcja. Kiedy Państwo zamówiliby kropielnicę bezpośrednio z firmy Rduch, nie będzie tutaj tego panelu. Ten panel wykonałem sam. Jest to kawałek blachy ocynkowanej. Na tą blachę nakleiłem grzałkę. Grzałkę w postaci drutu do drutu grzewczego czy kabla grzewczego do terrarium. Genialnie się to sprawdza, bo przy temperaturze minus siedemnastu, minus dwudziestu stopni ta woda nie zamarza. Nawet ta końcówka przy kropielnicy, która jest metalowa, ona również ani razu nie zamarzła. W związku z tym utrzymuje się tutaj na tyle wysoka temperatura, że ta woda cały czas jest podgrzewana. Wodę można wlać tutaj, do tego okien-, w tym okienku. Producent nie zaleca wyciągania całego tego plastikowego wkładu, do którego wlewamy wodę święconą. Nie odsłonię Wam dzisiaj tego, ponieważ tu i tu znajdują się wkręt i gwoździk, który zabezpiecza mi, żeby cała ta blacha nie wypadła. Nowe kościoły w większości są ogrzewane, natomiast jest bardzo dużo starych kościołów, które ogrzewania nie posiadają. W związku z tym taka kropielnica w ogóle by się nie sprawdziła, a tu dzięki temu, że jest ta grzałka, bez problemu ona może działać. Oczywiście wymagało to pewnej ingerencji z mojej strony w owe urządzenie, bo musiałem tu wwiercić wkręta, czy tutaj gwoździka i tutaj wywiercić otwór na kabel. Natomiast absolutnie to nie wchodzi jakby w konstrukcję elektroniki tego urządzenia. No i oczywiście zastosowałem tutaj jeszcze, tak jak Wam pokazywałem, owy czujnik temperaturowy, który pozwala na to, że jeżeli temperatura wzrośnie do dwóch stopni Celsjusza, to wtedy automatycznie grzałka się wyłączy. Natomiast jeżeli będzie temperatura poniżej dwóch stopni na plusie, to grzałka będzie cały czas uruchomiona. To jest, myślę, dość istotne i udogodnienie takie, że nie trzeba tego obsługiwać i myśleć o tym, kiedy tą grzałkę włączyć czy wyłączyć. Ona będzie automatycznie sama działać.
Urządzenie w tym momencie nie będzie działało, ponieważ tu są takie dwa styki i nawet jeżeli podłożę teraz rękę, to widzicie, woda nie leci. Dopiero w momencie, kiedy ją zamknę, urządzenie się uruchamia. No dobrze, moi drodzy, to tyle z zimnego kościoła, z temperatury minus czternastu stopni i działającej kropielnicy bezdotykowej. Firma Rduch, myślę, że jeżeli chciałaby wyjść głębiej w rynek, czyli do kościołów zimnych, nieogrzewanych, to musieliby na pewno pomyśleć o takim urządzeniu czy takiej grzałce. Pewnie oni wykonają to w zupełnie jakiś inny sposób, sobie bardziej wiadomy i sobie bardziej praktyczny. Natomiast mi udało się domowym sposobem zrobić tak, żeby kropielnica nie zamarzała i była zawsze świeża woda. I tutaj, słuchajcie, to jest ważne, że ta kropielnica jest absolutnie bezpieczna. W starych kropielnicach bywały osady, gdzie wiele osób, zanurzając swoją dłoń, no niestety pozostawiało tam również trochę bakterii i brudu. Dzisiaj jest możliwość, że ta kropielnica bezdotykowa będzie służyła przez wiele lat w naszej parafii, służąc też i bezpieczeństwu i higienie, również i w kościele. Oczywiście będą głosy <laughs> takie, które powiedzą, że księża są bez wiary, bo nie umieścili wody święconej w kropielnicy, bo się bali i tak dalej. Ale myślę, że skoro Pan Bóg dał człowiekowi rozum i możliwości techniczne, to dlaczego tego nie wykorzystywać i również umieszczać to w świątyniach, które przecież są miejscem przebywania, stałego przebywania Pana Boga. Jeżeli ktoś będzie w Miłomłynie, zachęcam do skorzystania z tejże kropielnicy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia.